Bracia i siostry, pierwsze kazanie pasyjne o wierze. Wiara jest darem, którego nie można posiąść raz na zawsze. Jest darem ulotnym. Łatwo utraci wiarę ten, kto się po prostu o nią nie troszczy. Wiara nie jest czymś stabilnym i danym na stałe. W życiu człowieka są lata pewnej i stałej wiary, ale są też dni zwątpienia i chwile wiary słabej. Ale to wciąż wiara. Jest więc wiara wyznawana, umacniana i wiara odzyskiwana. To wszystko może się wydarzyć w naszym sercu. Stąd niekiedy przeżywamy takie udręki wewnętrzne, że kiedyś byłem bardziej wierzącym niż dziś, że nie miałem tylu wątpliwości w wierze, co teraz. Poszukiwanie stanowi część drogi wiary. Wierzącym jest ten, który nie chce pozostać tym, kim jest, ale chce wzrastać, chce być kimś więcej. Stąd wiara może po prostu boleć. Ból jest oznaką rodzenia. Wiara się rodzi, rośnie, stąd doświadczenie bólu wiary. Ale jeśli wiara jest żywa, będzie niejednokrotnie raniona, narażona na kryzysy. Wiara zraniona, na której widnieją blizny po gwoździach, jest wiarą wiarygodną. Wiara, która nie przeszła przez noce krzyża i nie dosięgła głębi serca, takiej mocy nie posiada. Wiara to ciągłe szukanie i zawierzanie. Nie jest ona czymś stałym. Bracia i siostry, nasze czasy charakteryzuje zmęczenie. Przeczekujemy życie. Przestajemy tęsknić i przestajemy szukać Boga. Nasza wiara nam wysycha. Dlaczego? Bo kryzys wiary przychodzi wtedy, kiedy nie jest ona kwestionowana, kiedy nie stawiamy pytań wierze. Problem dzisiejszych chrześcijan nie polega bowiem na tym, że nie znamy właściwych odpowiedzi, ale na tym, że zapominamy o pytaniach. Nie pytamy i nie szukamy. Wszystko wiemy i ogłaszamy. Gdy człowiek nie stawia pytań, wszystko staje się obojętne.
I właśnie jedną z boleści współczesnego człowieka jest obojętność, rutyna, przyzwyczajenie. Również obojętność w wierze. Popychani strachem, tradycją albo intuicją jakoś wierzymy. Ale taka wiara nie może osiągnąć swej pełni. Może być wiarą bez miłości. Smutna to wiara, ale się zdarza. Wiara bez miłości. Laura Anderson, pisarka, piosenkarka, reżyserka, w jednym z felietonów przytacza historię o miłości z przymusu. Pisze: pewnego razu znalazłam się w rodzinnej farmie w Pensylwanii. Siedzieliśmy przy kuchennym stole i przyszła babcia. Usiadła z nami i zaraz zaczęła męczyć wnuczka: daj babci buzi. Dasz babci buzi? No dalej, tylko jeden buziak. I w końcu ojciec dziecka trochę się zdenerwował i mówi: niech się mama uspokoi. Da mama, da mamie buziaka, jeśli będziemy w innym pokoju. No i parę chwil później przeszliśmy do dużego pokoju na obiad. I historia z buziakiem rozpoczyna się na nowo. I babcia zaczyna: no, teraz, wnusiu, chyba dasz babci buziaka. I wnuczek podchodzi do niej, pociągając nogami, przytula usta do jej policzka. A ja na to patrzę, kontynuuje Laura Anderson, i widzę, i widzę, jak ten mały chłopiec właśnie nauczył się całować bez miłości. Pocałunek jako forma zapłaty, element układu. Pocałunek bez miłości wstrząsa autorką. Bracia i siostry, a czy nie zdarza się nam również taka postawa wiary, wiary bez miłości? Modlitwa bez miłości, chodzenie do kościoła z obowiązku i przestrzeganie przykazań ze strachu. Wiara bez miłości musi chyba być smutną, a na dodatek pewnie jeszcze trudna na co dzień. Wierzyć i nie kochać Boga. W takim razie, czy warto wierzyć? Nie wierzyłbym, gdybym nie uznał, że rozsądnie jest wierzyć, odpowiada święty Augustyn. W takim razie, w co wierzą ci, co wierzą?
Czy jesteśmy w stanie wytłumaczyć, kim jest Bóg tym wszystkim, którzy nie wierzą? Usiłujemy. Choć przeczytaliśmy wiele książek, często nie potrafimy wyjaśnić, kim jest Bóg, bo to tajemnica tajemnic. Umiejętność przyjęcia tajemnicy jest szansą dla naszej wiary. I obecny czas powinien być czasem bardziej pogłębiania więzi, aniżeli wyjaśniania. Czasem podejmowania prób, by żyć w Chrystusie, trwać w Nim i wzrastać w Nim. Ojciec Święty Benedykt szesnasty napisał w jednej ze swoich książek, że język teologii może jedynie przybliżać nas do prawdy. Wiedza teologiczna może nam pomóc zbliżyć się do tajemnicy. Nic jednak nie zastąpi zgiętych kolan na modlitwie, kiedy to serce do serca zagląda. Te chwile osobistych spotkań z tajemnicą dają moc w wierze i błysk radości dla duszy. Nie wiedza teologiczna, zgięte kolana. Co więcej, wiara daje moc, aby po prostu szczęśliwie żyć. Andrzej Seweryn po premierze filmu Prymas, zapytany przez dziennikarkę, co dało mu spotkanie z taką postacią jak Prymas Tysiąclecia, powiedział: grając Prymasa Wyszyńskiego, zrozumiałem, jak silny może być człowiek dzięki swej wierze. Bracia i siostry, siła płynąca z wiary. Szczęśliwy człowiek, którego Bogiem jest Pan. Wiara, choć jest darem, to przybiera takie oblicze, jakie my sami jej nadajemy. I można wyróżnić dwie postawy spotkane wśród ludzi wierzących, dwie postawy wiary. Pierwsza to styl powinności i obowiązku. I na horyzoncie tego podejścia do wiary widać przykazania, nakazy i zakazy. Drugie podejście oznacza, odznacza się radością, która wynika nie z przymusu, co z obfitości. Robię coś, daję coś komuś nie dlatego, że muszę, ale dlatego, że chcę. I ta nadwyżka ponad to, co trzeba, jest uśmiechem wiary szczęśliwej.
W Biblii jest mowa o dwóch górach. Góra Synaj i Góra Błogosławieństw. Góra Synaj to góra dziesięciorga przykazań, góra zakazów i nakazów. Góra Błogosławieństw, ona jest inna. Ona już wyrosła z nakazów i zakazów. Góra Błogosławieństw to góra radości, miłości obdarowującej. Nie muszę, ale chcę. Chcę dawać więcej niż trzeba. Góra Synaj to pomruk przypominania i upominania. Góra Błogosławieństw to echo Bożej radości. Błogosławieni jesteście. Dwie góry i dwa style życia wiarą. Jeden płynący z Synaju, drugi z góry błogosławieństw. Z jednej strony życie na minimum, bardzo ostrożne, aby nie przekroczyć granic, i z drugiej strony życie uniesione przez miłość. Miłość ofiarującą więcej niż dekalog. Synaj, no Synaj daje kamienne tablice, a my, a my mamy serce. Kamienne tablice są zimne, serce jest ciepłe. Jeśli serce kocha, to nie czeka na nakaz i nie boi się zakazu. Ono spieszy się kochać. To styl wiary szczęśliwej, która się nie lęka, ale się raduje. Pogodne oblicze wiary, dojrzałej wiary. Bracia i siostry, to my decydujemy o stylu naszej wiary. Wiary dekalogu czy błogosławieństw. Smutne jest chyba życie ciągle w poczuciu konieczności i powinności. Inaczej się żyje, kiedy czyni się więcej niż trzeba. Musimy więc podjąć decyzję, który styl życia wiary chcę wybrać. Góry Synaj czy góry błogosławieństw. Pomiędzy zaś tymi dwoma górami rozciąga się dolina. Tam nie ma przykazań ani daru siebie. Ludzie doliny żyją według swoich zasad. Ludzie doliny to smutni ludzie żyjący jedynie dla siebie, a więc obok siebie.
Czy jest możliwe, żeby człowiek wiary, człowiek góry szedł na doliny? Jak człowiek wiary może zejść do doliny niewiary? Jak to przebiega? Jeden z was mnie zdradzi. O kim mówi? No chyba nie ja, Panie. No właśnie, dobrze, że dodajesz chyba. Zdrada rodzi się nie natychmiast, nie spada z góry jak piorun. Zdrada rodzi się powoli. Zdrada Judasza nie rozpoczęła się w momencie, gdy zdecydował się wydać Jezusa arcykapłanom. I ucieczka uczniów nie dokonała się dopiero w Ogrójcu. Również zaparcie Piotra nie miało miejsca na dziedzińcu arcykapłana. Te zdrady, te zdrady uczniów jedynie w określonym momencie się dopełniły. One rodziły się powoli, tak niby nic, aż pewnego dnia mówisz, ja nie wiem, jak się to stało. Stało się, bo musiało się stać. Gdy w życiu ucznia, gdy w życiu naszym Jezus nie jest wartością nadrzędną, czyli po prostu wszystkim, to uczeń gnuśnieje w przeciętności, letniości i ostatecznie staje się ofiarą upadku, zdrady. Historia zagubienia Judasza rozpoczęła się, gdy przestał dbać o głębszą relację z Jezusem. Przestał się starać o to, by ta relacja była bliska, osobowa, serdeczna. Judasz nie rozmawiał z Jezusem o swoich wątpliwościach, jak czynił to chociażby Piotr, buntując się. Bracia i siostry, jeśli się kogoś kocha, to pragnie się być z nim blisko. Gdy komuś zależy na kimś, wówczas nie sposób tego ukryć. Od razu staje się to wiadome dla wszystkich wokoło, że są relacje bliskie. Kto zdradzi? Ten, kto nie kocha. Jeden z was mnie zdradzi. No chyba nie ja. Nie byłbym tego taki pewien. Rozluźniają się nasze więzi z Jezusem i wielu z nas wiara usycha. I zdrada, ucieczka, pozostawiony oprawcą mój Pan. To moment braku więzi z Jezusem.
A to oznacza sprzeniewierzenie się ucznia. Popatrzcie, bracia i siostry, w chwili, w której Jezus dokonuje najważniej, najważniejszego przejścia, uczniowie są nieobecni. I to opuszczenie godzi w samego Jezusa, ale i w samego ucznia. I kiedy uczeń oddala się od Jezusa, gubi swoją tożsamość. Judasz, zdradzając mistrza, niszczy siebie. Piotr, który zapiera się Jezusa, zapiera się siebie. Wspólnota dwunastu, kiedy przestaje być z Jezusem, ulega rozproszeniu. Rozluźnione więzi z Jezusem to początek zdrady. Wiara zaczyna usychać. I pierwsze uderzenie w Jezusa przychodzi nie ze strony tych, którzy szukali sposobu, jak Go ująć, ale ze strony jednego z dwunastu, z najbliższego grona uczniów. Wydać swego Pana. Pana, który mnie kocha, który mnie wybrał. Pojmujecie ten dramat ucznia, a właściwie nasz dramat? Bracia i siostry, ta ciemna noc grzechu może stać się też czasem rodzenia nowego początku. Wszyscy zdradzają Jezusa, lecz po dniach zagubienia jedenastu wróci. Tylko jeden nie potrafi wrócić. Powrót do Jezusa zmienia ich relacje. One się różnią od wcześniejszych. To jakby początek wiary odzyskanej, która już ma doświadczenie zdrady, ale i powrotu. Bracia i siostry, jeżeli kiedyś zdarzyłoby się nam zejść do doliny grzechu, obyśmy nigdy nie pozostali w ciemności do końca. A jeśli by ogarnęła was ciemność grzechu, wracajcie. Niech to będzie czas nowego początku, wiary odzyskanej. Ludziom wiary może przytrafić się też wątpliwość. Co ja z tego będę mieć? Wierzę, no i co? Jedna z sióstr zakrystianek dzieliła się kiedyś swoim odkryciem, że nawet jeśli człowiek jest blisko Jezusa, to nie czuje się nasycony. Pragnie czegoś więcej, jeszcze czegoś więcej.
Inspiracją dla pojawienia się tej myśli była jej osobista historia, która wydarzyła się jakiś czas temu. Siostra ta opowiedziała mi ją w następujących słowach. Po ślubach zakonnych skierowano mnie do pracy w parafii, mówiła. Byłam katechetką i ksiądz proboszcz zlecił mi przygotowanie dzieci do pierwszej komunii świętej. Robiłam to chętnie, bo lubiłam dzieci, mam trochę smykałkę pedagoga, czułam się spełniona. I przyszedł dzień pierwszej komunii świętej. Razem z dziećmi bardzo go przeżywałam. Patrzyłam, jak przyjmowały komunię świętą, podchodziłam do nich w czasie mszy świętej, radziłam też coś rodzicom, byłam cała zaangażowana. I msza święta się skończyła. Jeszcze zrobiliśmy sobie zdjęcie i w pewnym momencie zostałam sama w kościele. Zrobiło mi się przykro. Nikt mnie nie zaprosił. W ręku trzymałam róże, które otrzymałam w podzięce. Pomyślałam sobie, cały rok pracy, zabieganie, modlitwy za nich i co? Poszli sobie. A ja? I popłynęły mi łzy. W kościele nie było nikogo, więc usiadłam w ławce, otworzyłam brewiarz i wzrok mój spoczął na następującym wersecie psalmu. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu. Zrozumiałam, komu służę. Na szczęście był to początek mojego życia zakonnego. Później już nigdy nie miałam pretensji, że ktoś mnie nie docenił, nie podziękował, nie zauważył. Wiedziałam, komu służę. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu. Co ja z tej wiary będę mieć? Aby się nauczyć życia zgodnego z tymi słowami, trzeba przejść drogę od powołania przez Jezusa do osobistego wyboru Jezusa. Trzeba przejść tę drogę od przekazanej wiary od rodziców do mojego wyboru Jezusa. Jezus wybrał tych, których chciał, których pragnął, których kochał, tych, których, jak mówi kardynał Martini, upatrzył sobie w sercu, których nosił w sercu. Bracia i siostry, tak jak uczniowie, my również pociągnięci miłością Pana poszliśmy za Nim i wierzymy w Niego. Ale to jeszcze nie oznacza być wierzącym, dojrzałym do przyjęcia Jezusa.
Uległość Jego wezwaniu nie musi bowiem być równoznaczna z porzuceniem skoncentrowania się na sobie. Podobnie jak w Ewangelii według świętego Marka, uczniowie na polecenie Jezusa zaczęli przeprawiać się łodzią na drugą stronę jeziora, aby ostatecznie spotkać Go kroczącego po wodzie. Tak również nam trzeba przebyć tę wędrówkę, tyle że w wymiarze wewnętrznym. Przeprawić się na drugą stronę, od siebie do Niego. Nie ja jestem ważny w wierze, Bóg jest ważny w wierze. I to przejście, to przepłynięcie na drugą stronę jest procesem trudnym. Ale takie przejście stanowi nowe oblicze wiary, wiary dojrzałej, szczęśliwej, wiary góry błogosławieństw. A wtedy z pewnością nie będzie nas męczyć pytanie, co ja z tego będę mieć. Każdemu z nas wtedy Bóg sam wystarczy. Amen.